Jutro. Jutro. Śmierć dotknie niewinnych. Jutro. Jeden tylko wybrany pozna nikczemne okrucieństwo natury. Jeden tylko pozna okrucieństwo natury. Okrucieństwo, jeden jutro. Kim jesteś? Kim? Co robisz?
Jestem Beth.
Beth? Przyjeżdżasz na karmienie? Wróć jutro. Wróć jutro. To będzie prawdziwa masakra. Prawdziwa masakra.
Nie myślę o tym. Nie myślę o tym. Wiesz, gdzie jest Manu?
Manu? Manu jest w Austin, w Massachusetts.
Austin w Massachusetts? Masz na myśli Boston. Boston w Massachusetts.
Oczywiście, Boston. Boston w Massachusetts. Oczywiście.
Czy znasz, kiedy wróci?
Nie wiem. Przykro mi, nie wiem.
Ok, d'accord. Salut, à plus, bonne soirée, merci, salut tout le monde. Hop.
Voilà, salut.